Dany jest ciąg geometryczny A N określony dla n większego bądź równego jeden, w którym A jeden, czyli wyraz pierwszy, jest równy minus trzy oraz Q, czyli iloraz, jest równe minus dwa. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Suma ośmiu wyrazów tego ciągu jest równa. I są cztery odpowiedzi. Zacznę od wypisania danych, czyli podany jest wyraz pierwszy ciągu geometrycznego minus trzy. Dany jest iloraz tego ciągu geometrycznego minus dwa. Mamy obliczyć sumę ośmiu wyrazów tego ciągu geometrycznego. Wzór na sumę n wyrazów ciągu geometrycznego jest następujący. A jeden razy jeden odjąć q do potęgi n przez jeden odjąć q. Taki jest wzór na sumę. No, A jeden mamy, Q mamy, natomiast czym jest wielkość n? No ona jest podana w treści suma ośmiu wyrazów. Czyli dodatkowo z treści polecenia wiem, że n wynosi osiem. A zatem jeżeli wszystko wstawimy do wzoru, to uzyskam S osiem, czyli suma tych ośmiu wyrazów, jest równa. W miejsce A jeden oczywiście wstawiam minus trzy razy i teraz licznik jeden odjąć wielkość Q to jest minus dwa, ale w całości jest to podnoszone do potęgi n, czyli do potęgi ósmej i na dole jeden odjąć minus dwa. Bardzo istotne są te nawiasy przy liczbach z minusem. Minus trzy przepisuję razy. W liczniku mamy zarówno odejmowanie, jak i potęgowanie. Nie mogę zadziałać z tymi dwoma minusami, bo wykonałbym błąd. Najpierw podnoszę liczbę minus dwa do potęgi ósmej. Liczba ujemna do potęgi parzystej, wynik będzie dodatni. dwa do potęgi ósmej to jest dwieście pięćdziesiąt sześć. Czyli mam w liczniku działanie jeden odjąć, to jest ten minus, odejmowanie, ale wynik jest dodatni dwieście pięćdziesiąt sześć. A w mianowniku jeden odjąć minus dwa, tutaj jest tylko działanie na tych minusach, to będzie jeden plus dwa, czyli zaraz z tego uzyskamy trójkę.
Minus trzy przepisuję. jeden odjąć dwieście pięćdziesiąt sześć w liczniku to będzie minus dwieście pięćdziesiąt pięć. A w mianowniku uzyskam liczbę trzy. No i dalej. Na pewno te dwie trójki się tu skracają, czyli tu będzie jeden, tu będzie jeden, ale nie zapomnijmy o tym, że tu jeszcze wcześniej stał minus. Jak tu jest minus jeden, czyli z tego pierwszego działania wychodzi minus jeden, a ten ułamek to jest liczba minus dwieście pięćdziesiąt pięć, oznacza to, że wynikiem końcowym jest liczba dodatnia dwieście pięćdziesiąt pięć. I to jest ta suma ośmiu wyrazów ciągu geometrycznego, zatem właściwą odpowiedzią jest odpowiedź C.